Witajcie, nazywam się Beata Sekuła, prowadzę szkołę multiterapii, w której uczę stacjonarnie i wirtualnie, między innymi różnych form refleksologii i terapii twarzy. Właśnie ruszyła wielka sierpniowa wyprzedaż moich kursów na platformie edukacyjnej. Są to kursy z zakresu refleksologii rąk, stóp i jelita grubego, także z zakresu liftingu terapeutycznego twarzy D R E. Są to także webinary specjalizacyjne dla terapeutów twarzy i refleksologów oraz autoterapia refleksoryczna rąk i stóp. Refleksologiem czy terapeutą twarzy może się stać się w każdym momencie życia, niezależnie od tego, czym się teraz zajmujecie i czy macie jakieś wcześniejsze przygotowanie do anatomii czy fizjologii, czy w ogóle do pracy z człowiekiem. Wszystkie te formy pracy są bezpieczne, naturalne, ekologiczne, łatwe i proste do nauczenia się i do zastosowania, bo są wręcz intuicyjne, więc właściwie na co czekasz? Jeżeli w czasie kursu będziesz mieć jakiekolwiek wątpliwości, to zawsze możesz do mnie dzwonić, zawsze możesz zadawać pytania, konsultować się i ja tu jestem dla Ciebie w czasie kursu i po kursie. Od czasu do czasu prowadzę różne warsztaty stacjonarne dla słuchaczy kursów wirtualnych, po to, żeby oni mogli się upewnić, że wszystko robią dobrze i taki najbliższy warsztat jest jedenastego listopada i wtedy będziesz mógł, będziesz mogła sprawdzić swoje umiejętności, swoją wiedzę pod moim bardzo czujnym okiem. Jestem pedagogiem, jestem metodologiem, uczę od ponad dwudziestu lat. Jestem też life coachem i coachem oddechu. Zapraszam Cię na wielowymiarowe zajęcia, i te wirtualne, i te stacjonarne. A przy okazji kurs stacjonarny refleksologii twarzy rusza siódmego ósmego października. A na razie zapraszam Was wszystkich na wyprzedaż moich kursów wirtualnych, które są rzetelne, które są jasne do zrozumienia, są łatwe w przekazie, bo właśnie tym się zajmuję. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia i zapraszam do zajrzenia na moją platformę edukacyjną.